Jesteś chłopcem czy mężczyzną? Brutalna rzeczywistość jest taka, że mężczyźni się nie rodzą, ale są stwarzani przez siebie samych. Wiek nie ma zbyt wiele wspólnego z tym procesem. Przemiana chłopca w mężczyznę jest trudna, a współczesny świat wcale nie ułatwia tego procesu. Społeczeństwo stara się na siłę sfeminizować chłopców już na początkowych etapach życia. Prawdopodobnie twój mózg również został do pewnego stopnia wyprany, a bezpośrednim tego efektem jest brak ukształtowanych w tobie silnych męskich cech w życiu dorosłym. Być może dałeś sobie również wmówić bzdury typu mężczyźni powinni być bardziej delikatni i wrażliwi, bo męskość jest toksyczna. Przypomnij sobie o tym, jak sam byłeś dzieckiem. Mówiono ci, że twoje męskie cechy są z natury złe. Mówiono ci, żebyś był grzeczny i że nie wolno ci zaczepiać dziewczynek na przerwach. Większość osób odpowiadających za twoją edukację to kobiety. Jeżeli nie zachowywałeś się na lekcjach tak jak dziewczynki, oznaczało to, że robisz coś nie tak. Jeżeli jako chłopiec pragnąłeś rywalizacji, szukałeś nowych wyzwań i miałeś w sobie dużo energii do próbowania alternatywnych życiowych dróg, to byłeś za to wyśmiewany. Druga strona medalu, ta prawdziwa, jest taka, że jeżeli mężczyzna chce podbijać nowe lądy, zapewniać zasoby i chronić najbliższych, to musi posiadać wyrobione w sobie silne męskie cechy. Jeśli zawsze dusiłeś w sobie swoje naturalne pragnienia, to droga do odwrócenia procesu prania twojego mózgu będzie kręta i wyboista, ale obiecuję, że warto. W przyszłości pojawi się na kanale więcej filmów na ten temat. Jeżeli nie dałeś sobie wmówić tych wszystkich kłamstw, to dobrze, ale to wciąż za mało, by stać się prawdziwym mężczyzną. Dziewczynki zamieniają się w kobiety poprzez naturalny proces dojrzewania, ale mężczyźni muszą zostać poddani wielu życiowym próbom. W końcu to oni dźwigają na barkach ciężar tego świata. Wszystko, co wokół siebie widzisz, zostało stworzone, wynalezione, zaprojektowane i jest utrzymywane przez mężczyzn. Jeżeli masz braki w jakimś aspekcie swojego życia jako mężczyzna, to świat to dostrzeże i skrytykuje. Kobieta, jeśli tylko jest ładna, to będzie traktowana jak skarb, bo w jej pięknie istnieje faktyczna wartość. U mężczyzn to tak nie działa. Musisz samemu zapracować na bycie docenionym. To bezlitosna prawda. Jednakże pozytywnym aspektem tego jest to, że nieważne jakim nieudacznikiem jesteś, zawsze możesz zacząć budować swoją wartość. Spójrz na znajomych ci wysokowartościowych mężczyzn. Co sprawia, że ich szanujesz? Umiejętność rozwiązywania problemów, zdolność radzenia sobie w trudnych sytuacjach, posiadanie planów na przyszłość, odwaga, siła, dyscyplina czy zdolności przywódcze? Cokolwiek sprawia, że ich szanujesz, nie ma to nic wspólnego z wiekiem. W tym filmie omówimy cztery kluczowe rzeczy, które uczynią z chłopca mężczyznę. Numer jeden.
Odpowiedzialność. Chłopcy robią to, co im się akurat chce i to, na co mają ochotę, po czym często obwiniają innych ludzi za to, jak ostatecznie wygląda ich życie. Zamiast wziąć na siebie odpowiedzialność, ciągle narzekają na swoje problemy i postrzegają siebie jako ofiarę w każdej sytuacji. Mężczyzna rozumie, że zawsze jest coś, na co ma wpływ, nawet jeśli inni ludzie działają na jego szkodę. A prawda jest taka, że w większości przypadków nie jesteśmy ofiarami niefortunnych życiowych okoliczności, a naszego własnego mindsetu. Poprzez zaakceptowanie rzeczy, za które jesteś odpowiedzialny, stajesz się osobą w pełni kontrolującą swoje problemy, a co za tym idzie, kontrolującą swoje życie. Jesteś tu, gdzie jesteś nie ze względu na innych ludzi, a ze względu na siebie. Numer dwa. Rób zamiast mówić. Każdy z nas zna tego jednego gościa, który przechwala się, czego to w życiu nie dokonał i ile dziewczyn przeleciał, ile pieniędzy zarobił i komu spuścił w p***dol. Na pewno miał jakieś ciekawe historie w życiu, ale są tak mało interesujące, że woli innym wciskać kit. Ogarnianie kobiet, stanie się wolnym finansowo lub wyćwiczenie dobrych umiejętności walki to rzeczy wymagające tysięcy godzin pracy. Chłopcy wybierają łatwą drogę do osiągnięcia statusu, o jakim marzą, i robią to poprzez przechwalanie się, ale status ten nie jest prawdziwy, a pierwsza, trudniejsza życiowa sytuacja odsłoni ich prawdziwe oblicze. Mężczyźni wiedzą o tym, że gadanie nic nie kosztuje, a podjęcie faktycznego działania jest czymś dużo bardziej wymownym niż puste słowa. Wiedz, kiedy powinieneś zamknąć gębę na kłódkę. Wiedz, kiedy powinieneś spuścić łeb i wziąć się za robotę w ciszy, bez żadnego narzekania. Mężczyźni skupiają się na robieniu zamiast na mówieniu o tym, że coś robią. Teraz dla wielu bardzo trudna rzecz. Numer trzy. Przestań nagminnie grać i fapać. Gry mogą zapewnić niesamowicie spędzony czas, ale powinieneś wiedzieć, że są one tworzone w oparciu o męskie, wrodzone pragnienia. Jak myślisz, dlaczego tak absurdalna ilość męskiej części populacji jest od nich uzależniona? Wyzwania, rywalizacja, status, zdobywanie. Możliwość zaspokojenia naturalnych męskich instynktów to podstawowa część każdej dobrze sprzedającej się gry. Niestety osiągnięcia w grach nie są prawdziwe, a jeżeli zatracisz się w nich zbyt mocno, to stłumisz swoje realne ambicje i życiową siłę. Następnym sposobem na zatracenie się w fałszywej rzeczywistości to zabawa swoim fletem do filmów dla dorosłych. Fałszywe zdobywanie. To, co widzą twoje oczy na ekranie, nie jest tym, co sam zdobyłeś. Nawet nie podszedłeś do kobiety i nie zaangażowałeś się w najmniejszym stopniu w zdobycie jej. Bądź świadom zarówno tego, jak i faktu, że po latach takiej zabawy wielu mężczyzn kończy z niemiłymi skutkami ubocznymi, takimi jak dysfunkcja erekcji. Numer cztery. Kontroluj swoje emocje.
Chłopcy zrobią to, co chcą, ale mężczyźni zrobią to, co muszą, bez względu na to, czy im się to podoba, czy nie. Żyjemy w społeczeństwie, które stara się na siłę zrównać płcie. Często słyszy się, że mężczyzna powinien wyrażać swoje emocje, że powinien słuchać swojego głosu wewnętrznego i się nim dzielić ze światem. Powiedzenia takie jak bądź twardy albo zachowuj się jak mężczyzna są postrzegane jako toksyczne, ale w tym miejscu zaczyna się ciemny zakręt. Mężczyźni i kobiety wyrażają swoje emocje na inne sposoby. Jeśli powiesz kobiecie, by przestała w sobie tłumić emocje i żeby się przed tobą otworzyła, to jest szansa, że to zrobi i w najgorszym przypadku się rozpłacze. A jeżeli powiesz to samo mężczyźnie, to może dojść do różnych niebezpiecznych sytuacji. Jeśli mężczyzna posłucha się swojego wewnętrznego głosu, to może na przykład zaatakować kogoś podczas przypływu gniewu. Kontrolowanie swoich emocji to podstawowy filar bycia mężczyzną. dziewięćdziesiąt pięć procent osób wywołujących strzelaniny w amerykańskich szkołach pochodzi z domów samotnych matek. Gdy w domu jest mężczyzna, to wymusza on dyscyplinę i porządek. Coraz częstsze w dzisiejszych czasach wychowywanie dzieci bez ojca w domu, w połączeniu z podżeganiem chłopców do wyrażania swoich własnych emocji, może doprowadzić do tragedii. Nie oznacza to, że jako mężczyzna musisz trzymać w sobie wszystko szczelnie zamknięte. Jeżeli masz poważny problem, to możesz szukać pomocy u swoich braci, przyjaciół lub u lekarza specjalisty. Może po prostu musisz się wyżyć na siłowni. Możesz też spróbować oderwać się mentalnie od swojego problemu i spróbować spojrzeć na niego z innej, bardziej obiektywnej perspektywy. Dużo częściej niż ci się wydaje, twoje problemy nie są tak dużym kłopotem, jak myślisz, że są. Najsilniejszy mężczyzna, jakiego kiedykolwiek spotkałeś, jest w stanie kontrolować swoje emocje, które same w sobie nie są złe, jeżeli są dobrze wykorzystane. Wiele chłopców zaczęło chodzić na siłownię, tworząc świetną sylwetkę tylko ze względu na gniew, bo ktoś się kiedyś nad nimi znęcał. To świetny przykład umiejętności kontrolowania emocji i użycia ich w produktywny sposób. Implementując tę wiedzę w życiu, będziesz w szoku, jak wielki potencjał w tobie drzemie. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu pięć kolosów. A jeżeli chcesz podnieść jakość swojego życia, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego.